Cześć, Arkadiusz Andrejkow z tej strony. Pewnie niektórych z Was dziwi to otoczenie, że nie jest sielsko-wiejsko, ponieważ jestem od wczoraj w Grybowie i tutaj wraz z Sagą Grybów, takim stowarzyszeniem, realizujemy taki projekt, który też ma upamiętnić dawnych mieszkańców Grybowa. Wczoraj pierwszy mural, dzisiaj powstaje drugi.
Dzisiaj już trzecia praca w Grybowie, trzeci dzień działań. Na muralu będzie taka młoda dziewczyna z parasolką. Chwilka przerwy tutaj na takiej fajnej polance. Chyba dzisiaj mamy ostatni dzień takiego ciepła. Jutro pewnie będzie już bardzo ulewny deszcz, przynajmniej tak zapowiadają. Latają drony dookoła stodoły, także działamy w dalszym ciągu. Dziś kolejny dzień, deszczowy dzień prac w Grybowie. Trzecia praca skończona. Pogoda jak widać bez szału, chociaż nie ma tak upalnego słońca. Praca wygląda w ten sposób. Tutaj ją widać. Tutaj fajny taki teren wodnisty. Oczywiście zadaszenie zrobione, jak to ostatnio bywa, często z tymi dachami, ale dzięki temu przynajmniej prace postępują do przodu. A ja przenoszę się na czwartą realizację. Oby się udało, oby się nie rozpadało.